Witamy na lotnisku w Odessie. No, za chwilę odlatujemy z powrotem do Polski, ale jednak samo lotnisko w Odessie jest dosyć ciekawym miejscem. Myślę, że warto by było o nim parę słów powiedzieć. Mamy stary i nowy terminal. Stary to jest oczywiście ten, z którego lata Ryanair, więc w zasadzie tutaj nic nie ma, bo tylko lata Ryanair, więc mamy aż pięć lotów dzisiaj zaplanowanych. Na lotnisku mamy odprawę sześciu samolotów. Wszystkie Ryanaira, z czego pięć do Polski. Sześć lotów, z czego jeden na jutro. Mówiąc, że nic tutaj nie ma, mam na myśli, że faktycznie nic tutaj nie ma. Jest tylko jeden sklep duty free, który ceny ma typowo zachodnio-zachodnioeuropejskie, więc nawet jakby ktoś chciał, to taniego ukraińskiego alkoholu nie jest w stanie za bardzo kupić. Nie tylko są zamknięte knajpy, ale też jeżeli chcecie przejść przez kontrolę bezpieczeństwa, to jest jedna bramka, więc wszyscy, akurat dwa samoloty startują o podobnej godzinie, wszyscy z dwóch samolotów czekają w jednej kolejce do jednej bramki. Więc całkiem trzeba się naczekać jednak. Normalnie w Polsce, w normalnym standardzie jakby to przechodzi dużo, dużo szybciej. Jest obsługiwany dużo większy ruch lotniczy, więc jeżeli będziecie lecieć Ryanairem, no to możecie się spodziewać tego, że będą kolejki i będziecie musieli trochę poczekać. Ale jest jednak coś dobrego na tym świecie.
Baton, ale duży. W formie czoko.
Duży zje.
Polecamy.
Idziemy jeść.
A, nawet brakuje krzesełek takich zwykłych do siedzenia, więc schody dają radę. Jeszcze, jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli będziecie lecieć z Odessy Ryanairem, to pamiętajcie, że musicie mieć wydrukowaną kartę pokładową. I jak macie aplikację albo macie skany, nie ma problemu, żeby podejść do check-inu. Oni wam wydrukują za darmo, ale zawsze musicie mieć wydrukowane. Kiedyś, jak byliśmy pierwszym razem tutaj, to właśnie przestaliśmy się w całej kolejce jakąś godzinę, półtorej, a potem nam powiedzieli, że musimy wydrukować kartę, więc jeszcze raz na drukowanie i znowu do kolejki. Więc polecam. Do zobaczenia. Dawaj Stiepa, dawaj Stiepa.
Berigo, berigo.
Mmm. Pyszne. Spacer do samolotu.
Nie. Wyświetlacz.
Są w Polsce.
Są w Polsce, dotarli.
O, patrz jakie słońce. Polsce.
Piękna pogoda, bezchmurne niebo.
Tak, zachod... zachodnioeuropejska pogoda.
To lubimy. Tu się oddycha.
Tak, tak. Mmm, smogiem pachnie.
No. Pa, Madzia.
No to koniec wyprawy. Naddniestrze zaliczone, to już trzeci raz. W ciągu roku też trzeci raz. Na pewno nie udało mi się pokazać wszystkiego, co bym chciał. Na pewno nie udało mi się zebrać tego wszystkiego do kupy i pokazać wszystkiego, ale nie dało się, byliśmy tam za krótko. I też to są dopiero moje pierwsze próby z nagrywaniem materiałów dla Was. No i właśnie na sam koniec tego cyklu pierwszego, bo tak planuję następne, chciałem Was zapytać, co myślicie, jak Wam się to podoba? Napiszcie mi w komentarzach, czy pod filmem, czy na Facebooku, czy prywatnie, jak Wam się to podobało, co Wam się bardziej, co mniej podobało, w którą stronę Waszym zdaniem to powinno iść, jakiej wiedzy byście oczekiwali więcej, albo jakich kadrów. Planuję jeszcze jeden film, w którym jeszcze dopowiem parę rzeczy, które zostały niedopowiedziane albo zostały popełnione błędy w filmach, bo też się tak zdarzyło, więc Też wtedy chętnie odpowiem na Wasze pytania. Jeżeli macie jakieś pytania a propos Naddniestrza, a propos tej wyprawy lub jakieś inne, walcie śmiało, chętnie na nie odpowiem. Niedużo na razie Was ogląda te, te filmy, więc pewnie tego nie będzie dużo, ale zawsze by było super móc z Wami nawiązać jakąś interakcję. No i teraz ostatnio przejrzałem statystyki, więc wiem, że większość osób, które oglądają te filmy, nie, nie subskrybuje, więc prawdopodobnie nie ma informacji też o tym, że następne filmy są, pojawią się i tak dalej. Nie chodzi mi tutaj o to, żeby nazbierać teraz nie wiadomo jaką ilość subskrybentów, bo to zupełnie nie w tą stronę idzie ten kanał, ale chodzi o to, żebym dostał od Was jak najwięcej informacji zwrotnej. Jeżeli to Wam się podobało, to fajnie, zasubskrybujcie i dawajcie mi znać na bieżąco. Jeżeli Wam się nie podobało, napiszcie też dlaczego. Chętnie się dowiem. Dawajcie znać i do zobaczenia przy kolejnych projektach. Trzymajcie się, cześć!